Kiedy mówię, że dzieci mają prawo płakać, gdy doświadczają trudnych emocji, i podaję przykład, jak takie pozwolenie dziecku na trudne emocje i płacz miałoby wyglądać, spotyka się to u części słuchających z pewnego rodzaju niedowierzaniem i takim brakiem zaufania, że takie działanie ma sens. To, że nie mamy zgody na płacz ani u siebie, ani u naszych dzieci, wynika z tego, jak na nasz płacz reagowali nasi rodzice. Mówili: uspokój się, beczysz i beczysz, ryczysz o taką pierdołę, wyjdź stąd i wróć, jak się uspokoisz. Dzisiaj płacz budzi w nas obawy, lęk, poczucie, że powinniśmy mu jakoś zaradzić. Wszystko to dzieje się często na nieuświadomionym poziomie. I albo nadmiernie skupiamy się na płaczącym dziecku, będąc przekonanymi, że zaspokajamy w ten sposób jego potrzeby, albo zawczasu próbujemy zapobiec sytuacji i podejmujemy działania, by płaczu uniknąć. Bardzo dużo dzieciom wtedy tłumaczymy albo odwracamy uwagę dziecka od tego, co do płaczu doprowadziło, albo przekierowujemy uwagę dziecka na to, co za chwilę. Zaraz ci oddam. I uwaga! Wszystkim tym naszym nowoczesnym działaniom blisko do tego, czym kierowali się rodzice autorytarni, ale o tym już w następnym TikToku. Zapraszam.